Nagrywamy krótki film na temat tego, co czytaliśmy przy okazji Haloween. Trochę takie pomieszanie z poplątaniem było, bo właściwie z okazji Haloween powinno się czytać o śmierci. Nawet mam książki, które by się do tego nadały. Mała książka o śmierci. Ale nie wiem, ile osób się odważa takie tematy z dziećmi poruszać, więc zamiast tego tematem były dynie. I czytaliśmy książkę o Kopciuszku, również po to, żeby przyłączyć się do akcji Cała Polska czyta dzieciom, o której później opowiem. Historia o Kopciuszku, nie wiem, ile osób ją czyta, ja szczerze mówiąc chyba bym nie wpadła na taki pomysł. Chwilę rozmawialiśmy o tym, czy to jest Kopciuszek, czy Kapciuszek od kapcia, czy Kopciuszek od kopania i w ogóle o co chodzi. To jest jakaś taka sta- stare, tradycyjne angielskie wydanie. Później musieliśmy tłumaczyć, co to znaczy sierota, dlaczego tata nie zajmuje się Kopciuszkiem. No i tłumaczyliśmy sobie, że wróżka tutaj przyjeżdżała, zamienia dynię w karoce i o tym, że Kopciuszek jest na balu. Żeby trochę było weselej, to odnalazłam też wersję Kopciuszka międzygwiezdną. Część osób zdaje się nie wierzyła, że coś takiego istnieje, ale to jest fajna książka, też ma bardzo fajną grafikę, więc to rzeczywiście przyjemnie się oglądało. Międzygwiezdny Kopciuszek ma rozmaite narzędzia, gogle jakieś takie galaktyczne, tutaj pompy próżniowe, plazmowe, tak Stefan, i różne inne rzeczy. Oj, trochę się rozbijamy. No właśnie, dawno, dawno temu w odległej galaktyce mieszkał sobie Kopciuszek. Na co dzień wstrętna macocha zaganiała go do tego, żeby naprawiał. Yy, zaraz, gdzie my tu mamy różne zmywarki i zumbrumy. Zastanawialiśmy się, co to jest zumbrum, prawda, Stefan? Tak do końca trudno powiedzieć. Ale wieczorami Kopciuszek siedział i studiował mechanikę skomplikowanych statków kosmicznych, która najbardziej go interesowała. No i kiedy wredne siostry przyrodnie dostały zaproszenie na bal, a Kopciuszka nie wzięli ze sobą, tylko powiedzieli Kopciuszkowi, że nie ma już miejsca w rakiecie dla niego, ale jak chce, może sobie naprawić stary gruchot, który tam stoi z boku. I cała rodzina pofrunęła. Myszka, robociszka, tak nazywam je, czyli przyjaciółka Kopciuszka, nie mogła na to patrzeć i wysłała międzygalaktyczne S O S. D, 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 d.
Na co przybyła wróżka robociuszka i powiedziała: tu masz strój Atomic Blue, muszę sprawdzić, czy to jest jakiś prawdziwy kolor, ozdobiony klejnotami i swoje narzędzia, między innymi Sonic Socket Wrench, czyli klucz soniczny nakładowy, o ile dobrze pamiętam. Można sobie sprawdzić, co to znaczy. Ale pamiętaj, będzie tylko do północy działał ten statek. I Kopciuszek pofrunął. Na balu było mnóstwo różnych stworzeń. W swoich statkach przyfrunął też książę, ale zaraz, zaraz. Co to za dym? Co to tak śmierdzi? O nie! Złapał się za głowę książę. Znowu się statek popsuł, a mój główny mechanik właśnie zrezygnował z pracy. I co my teraz zrobimy? Nie! Całe szczęście, że obok był Kopciuszek, który powiedział: poczekaj, pomogę ci, widzę, że nie potrafisz sobie poradzić z tym statkiem. I szybko go naprawił. O rety, ale fantastycznie sobie radzisz ze statkami. Chodź pofruniemy na bal antygrawitacyjny. I tam na balu wszyscy kręcili się w kółko, bo nie było grawitacji. Godzinami gadali o statkach. Czas płynął bardzo szybko. Nagle okazało się, że jest już prawie dwunasta i Kopciuszek musiał natychmiast wracać do domu. Tak się śpieszył, że zapomniał swojego sonicznego klucza. O nie, poczekaj, powiedz mi, jak cię znaleźć! Krzyczał książę, ale nie zdążył jej zatrzymać, więc postanowił nadać w kosmos ogłoszenie.
Uwaga, uwaga! Będę poszukiwać właścicielki sonicznego klucza w całym kosmosie.
Tak powiedział książę i fruwał z miejsca na miejsce, aż w końcu dostał się do miejsca, gdzie mieszkał Kopciuszek ze swoją wredną macochą i przybranymi siostrami. O nie, książę nie będzie chciał się z nami ożenić, jak zobaczy Kopciuszka. Nic się nie martwcie, zamknęłam go na poddaszu, powiedziała macocha. Szukam dziewczyny, która potrafi tym kluczem naprawiać kosmiczne statki, powiedział książę. Czy któraś z was chciałaby spróbować? Czemu nie, stwierdziły siostry, chociaż wcale tego nie lubiły. Czemu to wszystko nie działa, powiedziała jedna, a druga zalała się łzami z bezsilności. Macocha też nie potrafiła im pomóc. A tymczasem Kopciuszek wydostał się z poddasza, wredna macocha go skrępowała. Ale na szczęście myszka przegryzła, prawda, Stefan?
Hej!
I Kopciuszek mógł się wydostać.
Dig såg ju jag häromdagen borta på fältet.
A tu?
När mamma höll på ängarna.
Tu ci, tu ci pomogę!
Fast jag såg inte dig först.
Och, to ty!
Vad kul att du är här.
Nareszcie! Ktoś naprawi mój statek. Musisz zostać moją żoną. <laughs> Żoną? To chyba niekoniecznie, ale jak chcesz, możesz mnie zatrudnić jako głównego mechanika. I w ten sposób spełniły się marzenia Kopciuszka, który został nadwornym mechanikiem.
Taka wesoła książka. I żeby zakończyć temat dyń, znalazłam jeszcze taką książkę, którą obejrzeliśmy sobie o dwóch misiach, które mieszkały w dyni. Wszystko zaczęło się od tego, że któregoś dnia jedząc, jeden z nich znalazł coś. Co to ja mam w buzi? Chyba jakieś nasionko. Nie wiem, co to jest, ale przekonamy się, jak je posadzimy. Hmm. Co też nam z tego wyrosło? Zastanawiały się misie. Nie mam pojęcia. Może jeszcze trochę poczekamy. Co to może być? Może to jakiś ogórek. Poczekajmy jeszcze trochę, może urośnie większy. Ale macie dużą dynię, powiedział stary lis, który wiedział, co to jest. Naprawdę to jest dynia? Dynia urosła taka wielka, że w końcu postanowiły misie się do niej przeprowadzić. Zaraz, zaraz, ale my tu nie mamy okien. Więc wycięły sobie okna i wszystko przeniosły do dyni. Cały zapas miodku i swoje łóżka, i kuchenkę, i zamieszkały w dyni, która okazała się świetnym sposobem na podróżowanie po świecie. Misie pływały po morzu.
Nie, nie, nie. Najpierw fala zniosła.
Fala zniosła je do wody, tak. Chyba jesteśmy teraz morskimi misiami, pomyślały sobie, łowiąc ryby. Aż któregoś dnia zrobiło się strasznie zimno, aż sople zwisały z okna. O rety, chyba jesteśmy teraz polarnymi misiami, pomyślały misie. <clears throat> Jest strasznie zimno, musimy napalić w piecu. Tak dużo <laughs> napaliły w piecu, że aż dynia pofrunęła. I wszystko kończy się filozoficzną dyskusją. Chyba zamieniliśmy się w misie powietrzne. Zaraz, zaraz, powiedział młodszy. Czy istnieje coś takiego jak powietrzne misie? Chyba nie. Może jesteśmy tylko w bajce? Niemożliwe, powiedział mały miś. Ja myślę. A skoro myślę, to znaczy, że jesteśmy naprawdę. I z tym zostawimy was na dziś.